Wykonuje szopki w domu od dziecka. Co roku coś zmienia i dodaje nowe elementy, między innymi ruchome sceny, wodospady, śpiewające ptaki, figury pokazujące różne zawody oraz stajenkę ze Świętą Rodziną. Dla pana Medarda Koska z Będziemyśla to ważne, żeby taka szopka stanęła w domu na czas świąt Bożego Narodzenia.
Historia tej szopki zaczyna się wiele lat temu. Wtedy była to jeszcze bardzo prosta konstrukcja. Kilka figurek, mała szopa i święta rodzina. Dziś jednak zmieniła się w ogromną, misternie zbudowaną przestrzeń, która rok w rok wypełnia dom pana Medarda. To pasja, która towarzyszy mu od dzieciństwa, a z biegiem lat tylko rosła. Każdy kolejny element, każdy szczegół i każdy ruch to efekt wielogodzinnej pracy i ogromnego zaangażowania.
W początku była taka prosta, mała szopka, figurki, Święta Rodzina, pasterzy, zwierzęta, szopa taka mniejsza. Później była, od dwunastego roku życia zacząłem ją powiększać. By, by, były góry na dole, do, dolina, szopa.
Z roku na rok konstrukcja stawała się coraz bardziej rozbudowana. Pan Medard dodawał kolejne ruchome elementy, dzięki którym cała scena zyskiwała życie. Nie chodziło tylko o piękno, dla niego to sposób na pokazanie atmosfery Bożego Narodzenia, na odtworzenie historii, którą wszyscy znamy, ale w formie przestrzennej opowieści. Ruch, światło, dźwięk i szczegóły sprawiają, że szopka nabiera wyjątkowego charakteru.
Cztery elementy ruchome był. Później ten wiatrak na baterię, domki i, i dwa wodospady, strumyki. Młyn był wodny.
Choć wszystko wygląda imponująco, najważniejsze jest dla pana Medarda to, by ta szopka miała sens i przekaz, żeby każdy, kto na nią spojrzy, zobaczył nie tylko dekorację, ale też historię narodzin Jezusa. Dlatego powraca do niej z taką konsekwencją, rozwija ją i dopracowuje. To dla niego sposób na zachowanie tradycji i przekazanie jej dalej. To prawdziwy obraz dawnego świata, stworzony z niezwykłą dokładnością. Wystarczy spojrzeć, by dostrzec ogrom pracy włożony w każdy detal.
Zobaczymy tutaj to Betlejem u góry, gospodę, jak ludzie pracują. Zobaczymy też zobaczymy domki, pole pasterzy, zwiast, narodziny Jezusa, pokłon pasterzy, Trzech Króli, strumyki, doliny, wędkarza, piekarza, te studnie.
Całość pokazuje nie tylko sceny biblijne, ale też dawne życie i codzienne zajęcia ludzi.
Różne zawody. Widać piekarza, kowala, stolarza, drwala, strzyżącego owce.
Cała konstrukcja składa się z setek drobnych części, światełek, kartonów, mchu, figurek i elementów elektrycznych.
To tak składa się mniej więcej z tych z, z światełek choinkowych, żeby gwiazdy z kartonów, z przydłużaczy, żeby to wszystko chodziło, z, fi z figurek, z tych z żarówek, z elementów elektrycznych, z tych figur właśnie elektrycznych, z, z mchu, z kartonów.
Praca nad szopką zaczyna się zawsze w podobnym czasie, w okresie Adwentu. To moment, kiedy pan Medard wchodzi w świąteczny nastrój i zaczyna swoje coroczne przygotowania.
Pracę rozpoczynam zawsze tak przed świętami, to jest przeważnie taki okres adwentowy, zawsze tak dziewiątego grudnia, dwunastego, szesnastego, tak żeby i tak mi schodzi tydzień. O tego roku mi zeszło cztery dni. Tylko to z początku przy pomocą właśnie tej, yy, yy, muszę mieć dru- drugą osobę, żeby to założyć, zrobić yy, tło przy pomocy mamy, a później sobie resztę sam stelaż robię, czy tam układam. Tylko konstrukcję, żeby zrobić.
Większość elementów powstaje ręcznie i choć niektóre części są kupione, to właśnie te wykonane własnoręcznie nadają szopce wyjątkowy charakter.
Część jest własnoręcznie, na przykład domki, które widzimy biblijne, tam Betlejem, to jest właśnie wykonałem własnoręcznie, zmalowałem te kartony z gliny. Własnoręcznie są też te domki z plasteliny, też je własnoręcznie wykonywałem, oblepiałem plasteliną, dawałem tam żarówki, żeby taki efekt ładny robi, robiły. I też własnoręcznie jest, są niektóre figurki, czy część pasterzy jest też własnoręcznie zrobione i zwierząt. O i jeszcze własnoręcznie to jeszcze mchem ozdabiam.
Ta szopka to nie tylko ozdoba, ale tradycja, która żyje w domu pana Medarda od dziecka.